Tak, wykreślone.
Tak.
To jest pierwszy, na pierwszy tydzień.
Ponieważ zawsze jak jest pierwsze zaświadczenie, jest zawsze wykreślone.
Tak, bo pani wykreślone, tylko wpisać
W sensie nie, że jest Tak.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tak. Tak jest. Drodzy Państwo, ja mam pytanie, czy uważacie, że wybory u nas to jest sprawa ważna? Trzeba chodzić na wybory?
Nadolski Karol.
Super. I młody, jak się nazywa? Synek?
Adaś.
Czy Adaś?
Dobra, fajnie.
Wybory na prezydenta kraju są ważne?
Jak najbardziej.
Drugiej tury? Czy dobrze się stało, że mamy tę drugą turę, jak Państwo myślą?
Według mnie nie.
Rozumiem. Czy wasz kandydat przeszedł do tej drugiej tury, czy to musiałoby się zmienić w naszym kraju, żeby
Nie.
Rozumiem, rozumiem.
młodzi ludzie mogli spokojnie tutaj sobie radzić?
Płace w górę i to dwukrotnie co najmniej.
Rozumiem.
Przede wszystkim.
Rozumiem.
Daj mu ten głos, weźmie na ręce, jak dziecina w róż.